W dniach 6-7 lipiec w Zespole Szkół im. Jadwigi Grodzkiej w Łęczycy odbył się drugi turniej Counter Strike'a. Pomysłodawcami rozgrywek byli Marek Chojnacki i Daniel Olejniczak. Natomiast sprawami organizacyjnymi zajęła się już po raz drugi Bogumiła Sadokierska, która w tej edycji do współpracy zaprosiła Urząd Miasta w Łęczycy.
To już drugi organizowany turniej CSa. Bierze w nim udział 5 teamów różnych szkół. Dzięki życzliwości Urzędu Miasta w Łęczycy zwycięzcy dostaną ciekawe nagrody rzeczowe.
Jest to dobra forma na sprawdzenie swoich umiejętności w tej grze, zmierzenia się z innymi oraz spędzenia wolnego czasu. Jako organizatorzy liczymy na to, że to nie jest ostatni turniej Counter Strike'a w naszej szkole.
Właśnie na rozgrywkach CSa. Poziom jest bardzo wysoki. Niestety nam nie udało się wygrać tego meczu pierwszego, ale mamy zamiar odnieść zwycięstwo.
Mamo, pozdrawiam cię. Mamo, tutaj jestem.
Pozdrawiam AD.
W przerwach uczniowie mogli poczęstować się smakołykami oraz ustalić taktykę w swojej drużynie. W turnieju wzięli udział uczniowie z łęczyckich szkół. Byli to m.in. E-Link, MTK, Black Panther, Kumagulon, LO Team.
Przygotowaliśmy się w turniej w taki sposób, trenowaliśmy ciężko, no, taktyki ćwiczyliśmy, graliśmy dużo miksów z kolegami, no i w ten sposób przygotowaliśmy się do turnieju, no co owocuje, że jesteśmy w finale. Taki pomoc jak najbardziej nam się podoba, ponieważ można przyjść i zademonstrować swoje umiejętności.
W każdym z teamów brało udział 5 zawodników, którzy toczyli zaciętą walkę, będąc w drużynie terrorystów albo antyterrorystów. Zawodnicy uczą się pracy zespołowej, szlifują zręczność, koncentrację i próbują przechytrzyć przeciwników. Do finału zakwalifikowały się dwa zespoły. E-Link w składzie Daniel Olejniczak, Marek Chojnacki, Marcin Grzyb, Arkadiusz Bednarek, Bartek Filipczak oraz Black Panther w składzie Krzysztof Tucholski, Maciej Romanowski, Mateusz Madejski, Bartek Sobczak, Patryk Kamiński. Walka przebiegała zacięcie i na bardzo wysokim poziomie, na miarę wielkiego finału. Jednak w ostatecznym starciu lepsi okazali się zawodnicy drużyny Black Panther. Zwycięskie nagrody wręczył pan Andrzej Malinowski, przedstawiciel Urzędu Miasta w Łęczycy. Finalistom i pozostałym graczom serdecznie gratulujemy.
Masz jedną szansę na to, aby być szczęśliwym.